Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Zmyślonek. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. I jeżeli podobają wam się w ogóle moje filmiki, to też możecie zostawić suba na moim kanale, bo <laughs> no mam trochę ich mało. No więc, no, gramy dzisiaj w Minecrafta właśnie. Właśnie się zrespawnowałem na świecie i no niestety jest tu trochę no, takim słabym miejscem w drzewach, ale dobra. Nie wiem. Może skopię to drzewo czy coś? Na start. No. Nie wiem, czy na tym kanale będzie dużo gameplay z Minecrafta. Wydaje mi się, że raczej jakieś rzeczy z Pythona, jakieś aplikacje moje, do grania słabe. <laughs> Znaczy, to słabe, no. Moje aplikacje nie są aż takie słabe. Jeżeli sami korzystaliście z mojej jakiejś aplikacji, no to chyba wiecie. Czy ja w ogóle opublikowałem jakieś aplikacje? Albo tak, na innym kanale. Na innym kanale opublikowałem. Pierwszy filmik na moim pierwszym kanale, który no w sumie ma dużo subów. No to była jakby przeróbka, tak jakby przeróbka. Wtedy jeszcze chyba nawet nie wiedziałem, co to przeróbka znaczy, bo zrobiłem tak, że nagrałem z Netflixa taki jeden film. Nie pamiętam ogólnie jaki. No i po prostu ciągle robiłem zdjęcia i zdjęcia, no i jakoś tak. Dobra, nieważne. Grajmy. Więc tak, zrobię sobie workbench, czy to crafting? Crafting, nie? Crafting. Się mam po polsku, to sobie zmienię. Język angielski powinien być gdzieś tu. Lolcat? Income of Cats? Okej. Zobaczę sobie, co to jest za język. Ja go nigdy nie wybierałem, nawet nie wiedziałem, że taki istnieje. Controls. Chat options. Accessibility settings. Telekinesis data. Nie wiem. How your skin look like. Like. O, dobra, chodzi o to, jak skin ma twój wygląda. What you speak. Okej. Angielski, ja chcę angielski. English? O, English, a nie English. English? Czym się różni English od English?
Musiałem się napić wody. Dobra. No ciekawe, czym się różni. Pewnie dużo rzeczy się różnią. O, już prawie wpadłem, nie? Dobra, więc nie wiem. Idę tutaj na płaszczyznę. Znaczy, to nie jest płaszczyzna, ale no, na dół idę. O. Ja mam chyba peacefula. Nie, to normalny tryb. Ale mam lagi. Może trochę zmniejszę render distance, żeby tak nie zacinało. No teraz trochę lepiej. Więc może postawię crafting. Dobra, na szczęście. Może postawię... Ach! Misklik. Może postawię crafting to? Nie wiem. Nie wiem, że ma tutaj deski. Czy robić domek? No nie wiem, ale już zacząłem stawiać te deski, więc już nie wiem co. Może już dokończę to. Ja powinienem zrobić... Znowu mały zombie. No nie. Powinienem sobie zrobić... Tu jest... Nie no, tu jest mały zombie. Gdzieś tutaj jest mały zombie, nie? No przestań już, kurde. Nie no, mały zombie, nie? Ewidentnie mały zombie. Nie wiem, czy ja już tam chcę iść. Dobra, już idę, tylko postawię sobie parę settingsów. Bright, max frame rate. O, bo max frame rate jest taki ustawiony, czyli tak. Mogę sobie ustawić, nie wiem, 7 chunków, ale max frame rate może być taki, nie? Simulation distance. Nie wiem, co to robi, ale i tak to ustawię na 10. Właśnie, jeszcze to było glint strength. Glint speed. Szukam takiego jednego ustawienia. Nie mogę go znaleźć. Nie no, nadal laguje. Jeszcze bardziej. Ładnie niech będzie. Aha, tutaj nikogo nie ma.
Stone Age. Właśnie chciałem tutaj nagrać mojego ulubionego moda SevTech Ages i u niego grałem, ale mam laptopa i musiałem zmienić, bo grałem w niego normalnie na launcherze, ale miałem taki problem, bo normalnie wcześniej używałem normalnego internetu, nie? Z routera. Teraz sobie pożyczam dane mobilne z mojego telefonu i jak próbuję wejść na launchera, to mi mówi, że się zalogowałem na aplikację Xboxa. No to spoko, próbuję się zalogować, nie? No to wyskakuje mi wiadomość, że nie mogę się zalogować, bo nie mam internetu. Sprawdzam połączenie, mam wszystkie kreski, więc nie wiem, o co chodzi, więc dlatego teraz właśnie używam T-Launchera. I na T-Launcherze też jest SevTech Ages. Bardzo polecam pobrać moda, ale to nie chce się załadować. W sensie udało mi się parę klatek gry wyrenderować. No. <laughs> Naprawdę. Na najmniejszych ustawieniach, które mogę ustawić. Wiecie, co widziałem? Te startowe GUI, gdzie ci tłumaczy, co klikać, żeby gdzie wejść. Więc nawet bloku nie wykopałem. Świetna rozrywka. Czekanie parę godzin, jak żeby nie grać. Więc no. Może jak mi się uda ustawić mniejsze ustawienia i no inne rzeczy mniejsze na komputerze, znaczy na laptopie moim, to może uda mi się włączyć w ogóle SevTech Ages i jakimś cudem troszeczkę grać, ale z połączeniem z OBS-em no nie przejdzie. No nie przejdzie po prostu z OBS-em na stówę. By za bardzo lagowało, albo by w ogóle się nie załadowało. Getting an upgrade. Dobra, to może jednak zrobię domek. No dobra, niech będzie, zrobię domek. Ja mam parę przyjaciół, może z tego single playera kiedyś zrobię multiplayer na ten nosiku albo coś. Ale nie. Nie, może nie. Może kiedyś. Nie wiem. Byście zobaczyli, moi koledzy. No dobra. O, jabłuszko. No fajnie. Skrzynkę sobie zrobię. Kurde. Dobra.
Dobra, wiem, trochę ciągle cicho, więc coś powiem. Bla, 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 bla. Wystarczy. Nie, dobra, żartowałem. Ten dom wygląda jak... Dobra, nie masz. <laughs> Naprawdę. 2, 3, 4, 2, 3, 4. Dobra. Dobra, wejdę sobie tak do góry. No to zrobię jakoś tak. Raczej cały dom nie będzie zrobiony w jednym odcinku, a może będzie, raczej nie. Cyk. Czy w ogóle będę robił więcej odcinków? Znaczy, no, na pewno będę robił więcej odcinków, znaczy, ale czy z MC to nie wiem. Chyba tak. MC to fajna gra. Może z Roblox też będę nagrywał. Albo z Roblox Devon. Developsa Roblox, jeśli chodzi mi o robienie gier na Roblox. No bo coś tam kumam w Lua, nie? Coś tam mi się kodowało na Roblox Lua. Więc no, może. Nie wiem. Chyba jestem trochę jeszcze za słaby w kodowanie. W Robloxie oczywiście, bo w Pythonie jestem nawet spoko chyba. Nie wiem, tam. No ten. Co umiem, co samemu robić w Pythonie? Nie wiem, proste 3D gry w Ursina. Nie wiem. Kalkulator mogę zrobić. TK na przykład. Albo ten. Albo mogę też zrobić kalkulator w konsoli.
Słyszę ogólnie zombiaka, więc trochę się cykam. Zaraz wyskoczy. To chyba zabiję, nie mam siekierę. Jaki nagle spadek FPS. O, już. No i w ogóle mam takie pytanie, możecie odpisać w komentarzach ten. Czy wy wolicie granie na nieskończonych FPS-ach? W sensie granie na tych nielimitowanych FPS-ach, nie? Czy granie na limitowanych FPS-ach, na przykład 60 albo trochę więcej, albo trochę mniej. Ja bym wolał właśnie na limitowanych, a jakby wolicie nielimitowane FPS-y w MC, mieć ustawione, no to sobie napiszcie w komentarzach, oczywiście jeżeli chcecie, nie zmuszam. Wezmę sobie jabłuszka, coś tam, coś tam. Posadzę drzewko. To chyba wszystko. Dobra. No to ten. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Zmyslonek. No i cześć. No fio, no fio, no. Powiedziałem, no fio, no idź stąd. Cześć Polsko. No idź stąd, no już nie ma odcinka, ty. Już nie ma odcinka, idź. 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 Idź, pewnie zobaczysz sekretnej wiadomości na końcu. Po co to powiedziałem? Dobra, idź, idź. Uznajmy, że tego nie powiedziałem. Idź. Idź, idź. Masz iść. Nie rozumiesz, co to znaczy idź? Nie rozumiesz? Nie rozumiesz? Prawda nie rozumiesz? Creeper tu był, tutaj była trawa, na której był creeper pokazany, naprawdę. No nieważne. No idź, człowieku, tutaj już nic nie ma. Masz sobie iść. No dobra, nie chcesz iść, to zrobię to za ciebie. Naura.